Cześć wszystkim, witajcie. Dzisiaj kontynuacja prac nad Dragstarem sto dwadzieścia pięć. Yy, ostatnio tak zmienialiśmy tutaj ten króciec, a teraz się zajmiemy kontrolą i ewentualną regulacją luzu zaworowego. Yy, w ogóle, żeby podejść do tej yy, regulacji, no wpierw no, trzeba sobie zrobić miejsce tutaj, żeby podejść do tych czterech dekielków. Jest jeden, drugi, trzeci i tu czwarty, nie? Pierw robimy jeden cylinder, czyli na przykład pierwszy, później drugi. I tak, no trzeba sobie zrobić dostęp do tych dekielków. Przynajmniej zdemontować bak paliwa, a żeby zdemontować bak paliwa, trzeba zdemontować licznik, plus ewentualnie tutaj te osłony takie chromowane i się wyciąga. I być może jeśli jeszcze jest, bo nie wszystkie już mają, jak są to stare, wiadomo, motory, jakieś, e, takie osłonki termiczne, takie niby filce, nie filce. Tak, jak się do tego dobrać w ogóle, to jest pokazane w innym moim filmie, jak wymieniamy właśnie ten króciec. A teraz pokażę, skupię się na samej kontroli i regulacji. Tak, yy, luz jaki ma być, to na zaworach dolotowych, czyli na tym, na tym, ma być od zero przecinek osiem do zero przecinek dwanaście milimetra, a na wydechowych, czyli tu gdzie idą rury wydechowe, troszkę większy, czyli od zero przecinek dziesięć do zero przecinek czternaście. Ja będę ustawiał pomiędzy, czyli tak, tu ustawimy jedną dziesiątą milimetra na dolotowych, a na wydechowych zero przecinek dwanaście milimetra. Wpierw ustawimy jeden cylinder. Yy, tak, tutaj o, żeby się dostać do wałka rozrządu. Jest taka osłona. Ją odkręcamy na dwóch śrubkach imbusy piątki. Tam dokręcamy później siłą dziesięć niutonometrów. Tak, odkręcamy tutaj tą osłonę. Później zabieramy się tutaj za te dekielki. Je się bardzo łatwo odkręca monetami. Tutaj ten górny dekielek mniejszy złotówką. Nie powinny być mocno przykręcone, ponieważ one są z plastiku. A to pięć złotych.
Dobra. Jest tak. Tam jest śruba, właściwie nakrętka, i kręcimy nią przeciwnie do wskazówek ruchu zegara. Siedemnastka klucz, najlepiej długi. Już biorę. No, to wkładamy grzechotkę. A jeszcze tak, podam Wam wymiary o-ringów. Tutaj na przykład do tych dekielków. Tu do tego. Tam jest czterdzieści pięć na trzy milimetry. Z tego co pamiętam. Tutaj do tego, jakby ktoś chciał wymienić, założyć nowe. Tak. Mm. Kręcimy przeciwnie do wskazówek ruchu zegara. I tam, nie wiem czy widać. O, tam jest taki znak. Znak T. O, widać jest. Mamy podjechać jak najdokładniej. Tylko nie... To jest oznaczenie pierwszego cylindra. Oznaczenie drugiego jest troszkę inne. Mamy podjechać tą kreseczką przed T, co jest. Idealnie na tą yy, wypustkę. Nie wiem czy... No tam tutaj nie. Co mamy? Mają się te znaki zrównać. Plus tutaj znak na wałku rozrządu na kole. Ten z tym tutaj też mamy się zrównać. I wtedy regulujemy luz na pierwszym cylindrze. Yy, tak, jak już to ustawimy, jeszcze pokażę, jaki znak jest na drugim cylindrze. Yy, tutaj na tym kole. I pokażę już samą regulację, czyli co nam będzie potrzebne. Kręcimy sobie i jedziemy dalej. Oznaczenie drugiego cylindra jest inne. Sama kreska taka. O, elegancko. To jest ta kreseczka oznaczająca drugi cylinder. Ta kreska ma się zrównać z tym ząbkiem. No i wtedy wiadomo, przechodzimy na ten cylinder. Tam z drugiej strony tak samo demontujemy ten dekielek i też te znaki mają się zrównać. Ja z powrotem ustawię y, oznaczenie pierwszego cylindra.
I już idziemy do regulacji. T ma być oznaczenie. O, to. Ale nie ustawiamy na samą literkę T, tylko na tą kreskę przed nim. Dobra. Tutaj zgadza się. Zgadza się. Dobra. Tutaj kluczem dwadzieścia cztery. Już mam ten dekielek zluzowany. Idę na drugą stronę. Ja już mam dekielek zluzowany. I tak odkręcamy kluczem dwadzieścia cztery. Tak to wygląda. <clears throat> Co nam będzie potrzebne? W ogóle tu jest taki kwadrat cztery milimetry, cztery na cztery, nie? Yy, I do tego jest specjalny przyrząd, ale mi się udało mm, dobrać Torxa wewnętrznego. O, E pięć chyba to jest Torx piątka i on fajnie siedzi. Będziemy sobie nim tutaj regulować, nie? Tylko wpierw tak trzeba tutaj tą nakręteczkę zluzować. O, tego Torxa będziemy mieli tak założonego. Tak wygląda, tak wygląda regulacja. A wpierw sobie włożymy klucz, nie? Więc tak, tutaj klucz idzie. Na to idzie ten Torx nasz. Ok. A sam luz już pokażę. Sam luz jest mierzony tutaj, w tej szczelinkę. Tam będziemy wkładać y, szczelinomierz. I tak. Pierw sobie w ogóle sprawdzam, jaki jest luz na zaworze dolotowym.
No. U mnie tutaj. Dobra. Ciężko jest to jedną ręką robić i tak. Ja podam, jakie były luzy i czy ewentualnie skorygowałem na ile. Więc tak. Mm. Robimy to tak. Jeżeli trzeba skorygować, to luzujemy yy, tą kontrę na kluczem ósemką. Luzujemy i ewentualnie wkręcając yy, za ten klucz, to albo kasujemy luz, albo go zwiększamy, w zależności co tam mm, potrzebujemy, nie? Więc tak, to popuszczamy, tu wkręcamy albo wykręcamy i trzymając za to, dociągamy tym kluczem. No i wtedy mamy już ustawiony luz. Później bierzemy na przykład zawór tutaj wydechowy, nie? Odkręcamy dekielek. Do, mamy dalej na tych znakach co są i też ustawiamy na tej samej zasadzie. Jeżeli tu mamy ustawiony na tym cylindrze luz, no to kręcimy sobie parę razy silnikiem, tamtym kluczem siedemnastką i, i sprawdzamy luz tak dla wszelkiego spokoju, nie? Żeby, żeby sprawdzić, czy jest, czy coś się zmieniło i tak dalej. Jak jest wszystko ok, no to podjeżdżamy tam na ten znak, na tą jedną kreseczkę, co mówiłem wcześniej, i tak samo robimy tutaj na tym, nie? Też na przykład można wpierw dolotowy, zakładamy te klucze, ósemkę i tego Torxa i regulujemy. Później na wydechowym też robimy parę obrotów i sprawdzamy luz. Jak jest wszystko ok, no to skręcamy. No i to tyle z regulacji luzu zaworowego. Dzięki wielkie, na razie, hej. Dobra, jeszcze tak na szybko dodam, że tutaj te dekle przykręcamy z siłą osiemnastu niutonometrów. Po prostu no nie za mocno, nie? To ma tylko robić jako osłonka. A tutaj te śruby z siłą dziesięć niutonometrów. Tam są o-ringi, też podam ich wymiary. Może je delikatnie olejem przesmarować, żeby ich nie przyszczypać, jak będziemy skręcać to. I to tyle. Dzięki.